Ja zapraszam króliczki, chodźcie. Wioletki ustawiamy. Króliczki tutaj do korki. Uwaga!
Grażynka ma mój telefon? Pani Grażynka, telefon?
Pomysł długo oczekiwany, realizacja pomysłu długo oczekiwanego też przez mieszkańców, którzy na wielu forach wyrażali swój entuzjazm dla powstania takiego serca. Serce pełne dobra, serce pełne też ekologii, korki, które tutaj będą zbierane. W pierwszej kolejności są dla naszej Julki, natomiast kiedy serce się zapełni, będą kolejne dzieci czy osoby potrzebujące, które będą następne. 24 godziny na dobę zachęcamy wszystkich na spacer z korkami do rynku.